Dziś przygotowałem dla Was analizę dwóch spółek europejskich, na których w najbliższym czasie może się pojawić odpowiednie miejsce do dołączenia do rynku. Zapraszam. A więc w pierwszej kolejności będzie Fagron. Fagron to jest spółka, która zaliczyła dosyć potężny spadek z czterdziestu euro na trzy przecinek cztery. Oczywiście tutaj był jakiś split, więc nie do końca to jest tak, że ta spółka aż tak, aż tyle spadła, natomiast ten split nie wygląda jakoś potężnie, więc tutaj faktycznie coś się musiało wydarzyć. Najprawdopodobniej ta spółka była przewartościowana, gdy dołączyła do, gdy, gdy wypuszczała akcję i dostaliśmy konkretny strzał. No i tutaj pierwsze, co widzimy, to mamy w takiej, w, po, po, po dosyć potężnym spadku w okolicach czternastu euro pojawiają się jakieś wzrosty. Część uczestników rynku uznała wtedy, że to już jest ten moment, że już niżej raczej cena nie powinna spaść i zaczęła robić zakupy. I tutaj całkiem potężne zakupy poszły, bo z czternastu na dwadzieścia trzy euro nie było łatwo zapewne wywindować tej spółki. Natomiast ci e, uczestnicy rynku zostali w tym rynku uwięzieni i mm, w dwa tysiące piętnastym roku jeszcze cena potężnie uderzyła w dół, a tutaj została nam pewna płynność, która była, została zebrana właśnie w roku dwa tysiące dwudziestym, zaraz przed zaliczeniem kowida. I teraz zapewne, gdyby ten, to, to zejście covidowe się nie pojawiło, to, to trend by mógł sobie jeszcze trwać, natomiast zapoczątkowało to powstanie korekty, która zakończyła się potencjalnie. W naszym scenariuszu zakończyła się w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i teraz już powinniśmy mieć cały czas wzrosty. Tak więc ta płynność moim zdaniem została rozebrana tymi wzrostami. Za każdym razem, gdy cena dojeżdżała do strefy, to pojawiały się jakieś spadki przy wybiciu nowych wierzchołków, więc już teraz nas ona nie interesuje, a możemy zacząć patrzeć w górę. Również mamy mm, prawie wszystkie przesłanki za złamaniem trendu. No tak naprawdę wybicie tego wierzchołka byłoby dla nas już takim totalnym potwierdzeniem, że ten trend spadkowy został złamany, aczkolwiek e, przez to, jak ładnie zbudowała się tutaj struktura i to, co się dalej dzieje, jeżeli pójdzie zgodnie z scenariuszem, to myślę, że ta jedna przesłanka nie jest nam potrzebna do tego, by handlować w górę. Więc skupmy się teraz na tym, jak wyglądał tutaj trend wzrostowy. Wyglądał on w miarę, te korekty tutaj się powtarzały. Mamy jakiś ładny impuls. Pewnie gdybyśmy narysowali jakąś linię trendu, to te wzrosty odbijały się pewnie od tej linii trendu. No i dostajemy płytkie zejście covidowe, które zalicza odpowiednie poziomy do tego, by nazwać to falą A. <clears throat> Następnie dostajemy trójfalowe wyjście w górę.
i spadki kończące się na poziomach zakończenia korekty, idealnie pasujących do, e, tego wzoru na jedną z korekt, które akceptujemy. Więc tutaj było dobre miejsce na zakupy. Aczkolwiek w dwa tysiące dwudziestym drugim roku nie byłem przy tym wykresie, dopiero go tak naprawdę w tym tygodniu znalazłem, więc jak teraz możemy dołączyć do tego rynku, żeby, e, jeszcze na tym zarobić? No więc właśnie odtąd rozpoczął się kolejny trend, który znowu zrobił takie płytkie zejście. To zejście jest wielkościowo takie same jak to dla tego impulsu, czyli widzimy tutaj mamy impuls, płytkie zejście i tutaj też mamy impuls i płytkie zejście. Tylko że w tym przypadku cena wyszła przez szczyt, a tutaj już ten szczyt został nienaruszony, tak więc będzie to inna struktura. I kiedy ten scenariusz wzrostowy zostanie potwierdzony? No bo to było dobre miejsce na zakupy, natomiast stąd w każdej chwili cena może spaść i jeszcze raz wybić dołek. Mówimy tutaj o tym dołku. Więc jak dołączyć do tego rynku, żeby jak najbardziej zmniejszyć stratę? Strefa niebieska nie jest silna, strefa czerwona również nie jest silna. Niestety one nachodzą się w jednym miejscu, więc w mojej opinii najlepszym będzie poczekać na zaliczenie poziomu dziewiętnaście sześćdziesiąt i od tamtego momentu szukać korekty. Być może będzie to korekta taka, jak tutaj sobie narysowaliśmy, a być może już, e, wykorzystany zostanie ten zalążek korekty, który się tutaj pojawił i pojawi się taka struktura. I teraz wybicie tego dołka będzie dla nas super okazją na dołączenie do tego rynku. Natomiast niekoniecznie musi się okazać, że ten dołek zostanie wy-, wybity. No bo jeżeli mm, cena będzie podążać sobie dalej, jeszcze wyżej, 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 no to może się okazać, że ona tutaj sobie zrobi swoją korektę i bez wybicia dołka będzie chciało, y, dalej wzrastać. Taką sytuację mieliśmy na przykład na złocie rok temu i przez to, że ja liczyłem na wybicie tego dołka, to, e, nie dołączyłem do rynku, a ono zaraz sprzed tego dołka sobie wystrzeliło, więc będziemy musieli wtedy na bieżąco sobie analizować. Natomiast na ten moment, gdyby tutaj bardzo minimalnie zostało to wybite i cena zaczęłaby spadać, to po wybiciu dołka będzie to okazja na dołączenie zaznaczonego przerywaną linią. Czyli sama strefa niebieska nas za bardzo nie interesuje, sama strefa czerwona też nie, natomiast no tutaj wystarczy moim zdaniem złamanie strefy niebieskiej. Dlaczego? Ponieważ tutaj mamy impuls, korekta, kolejny impuls, no i korekta. I niestety tworzy nam się tutaj też struktura korekcyjna, taka, czyli zarówno można to uznać jako ruch impulsowy, jak i, e, pojawiającą się strukturę, której celem będzie przygotowanie, e, znaczy celem będzie pojawienie się na wykresie najsilniejszego impulsu spadkowego, silniejszego od tych poprzednich, które tutaj były.
Tak więc mamy Fagron omówiony, pilnujemy tej spółki. No i taki zasięg potencjalny wzrostów jest gdzieś tutaj w tych okolicach, więc być może uda się zbliżyć do szczytu. Na pew-, z pewnością część osób, które tutaj jest uwięzionych nadal na tych pierwszych zakupach od, w dwa tysiące piętnastym roku, będzie już po dojeżdżaniu do tej strefy te swoje zakupy na zero zamykać. Więc poja-, będą się pojawiać tutaj jakieś korekty, będziemy musieli obserwować właśnie od zaliczania gdzieś tam ceny w okolicach trzydziestu euro. Natomiast jeżeli miałoby się jeszcze jedno wejście pojawić na powtórzeniu tej dużej korekty w przyszłości, no to dopiero gdy ta strefa zostanie rozebrana i gdzieś w tym miejscu, gdy cena tutaj dojedzie, to wtedy na powtórzeniu takiej korekty będziemy mogli dołączyć. I drugą spółką, którą przygotowałem, jest A L T. I tutaj wejdźmy sobie najpierw na interwał miesięczny. Dla osób, które są po małym szkoleniu, dla osób, które ogarniają, e, wchodzenie na test formacji. Zobaczcie, w tym miejscu pojawiła się formacja na interwale miesięcznym. Miesięczny to jest całkiem spory interwał. I w tym miejscu została przetestowana ta formacja, pojawiły się wzrosty. Przepraszam. E, mamy tutaj formację, która została przetestowana w tym miejscu. Zobaczcie sobie. I pojawiły się wzrosty. Tutaj mamy formację, która w tym miejscu została przetestowana i pojawiły się spadki. W tym miejscu jest formacja, która bardzo głęboko podjechała, a jednak te spadki się pojawiły. Tu była formacja, w tym miejscu był test i wyjazd. I tu była formacja, w tym miejscu był test i spadek. I tu była również formacja, w tym miejscu był test i wzrost. I również znalazłem tą spółkę dopiero w, w ten weekend, więc, yy, gdyby była taka możliwość być przy tym wykresie w marcu, w kwietniu, to bym tutaj chciał dołączyć na wzrosty, natomiast w tym, w tym momencie cena już dotarła do strefy oporu wynikającej z powtórzenia tej korekty, więc, y, schodzimy sobie poziom niżej na interwał tygodniowy. Mamy tutaj spadek, korekta, silniejszy impuls, cena dociera do strefy i pojawiają się już pierwsze strzały w dół, więc ta strefa jest dosyć silna. Mm. Przy tak silnym impulsie, czyli tutaj mamy zwykły impuls, korekta i o wiele silniejszy, musimy zawsze respektować te strefy i uznawać je za, mm, za strefy, które będą chciały kontynuować ten trend i wybić jeszcze raz dołek, mimo tego, iż się tutaj formacja stworzyła. Jednak trend, y, spadkowy na tym wykresie jest dosyć silny i nie wystarczy nam tylko jedna formacja, żeby, żeby ten trend zakończyć. Natomiast rozjechanie tej strefy, przebicie przez poziom siedem dziewięćdziesiąt cztery Da nam złamanie tego trendu spadkowego i zaraz powiem, dlaczego mm, uważam, że jest to bardzo prawdopodobne. I wtedy właśnie oczekiwanie na korektę minimum pięćdziesiąt procent, która jeszcze utworzy nam ładną strukturę, będzie odpowiednim miejscem na dołączenie do tego rynku. Czyli pierwsze wejście było tu, przy pięciu, cena już nam odjechała, ta strefa ma za zadanie wybić nowy dołek, więc tutaj już nie kupujemy. Natomiast po przebiciu siedem dziewięćdziesiąt cztery euro będziemy nie kupować, tylko szukać dopiero tego odreagowania. Może być tak, że ta cena będzie jechać, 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 no i to odreagowanie się pojawi tu i finalnie kupimy za osiem pięćdziesiąt, a nie za siedem. Natomiast będziemy wtedy mieli potwierdzone to, że spadki się zakończyły i będziemy na wykres patrzeć w ten sposób. Tak więc my tutaj próbujemy oszacować ryzyko. W tym momencie ryzyko jest bardzo wysokie i nie jest to odpowiednie miejsce na zakupy. Natomiast ten ruch tutaj w środku nie jest pięknym ruchem pięciofalowym i być może jest to ostatni ruch korekcyjny i jeszcze raz tylko zostanie dziubnięty dołek, a potem pojawią się konkretne wzrosty, dlatego można by było przymknąć na to oko. Natomiast gdybym miał postawić tutaj shorta, to nie jest to miejsce pod shorta. To jest bardziej miejsce pod zabezpieczenie zakupów, które by, e, byłyby wykonywane w tym miejscu i oczekiwanie na to, gdzie ten rynek dalej, gdzie ten rynek się zatrzyma, czy poradzi sobie z przebiciem tej strefy, czy nie. Wróćmy jeszcze do interwału miesięcznego. W tym miejscu było niskie R S I, dotknęło bandy trzydzieści i pojawił się wystrzał. Tutaj jeżeli najedziecie, zobaczycie, że jest trzydzieści przecinek pięćdziesiąt dwa R S I, natomiast w momencie, gdy cena tutaj wjeżdżała, przez to, że pozostał taki knot długi, na sto procent cena zrobiła mniej niż trzydzieści. I w tym miejscu również to trzydzieści zostało już, już zaliczone, nawet zostało zaksięgowane na dwadzieścia dziewięć osiemdziesiąt po zamknięciu świecy, czyli w trakcie, gdy cena wjeżdżała, to, y, tutaj głęboko i pozostał tylko knot, to, mm, to R S I było niższe, natomiast jest wystarczająco niskie, żeby uznać, że mamy tutaj formację w dołku. I przejdźmy sobie jeszcze na interwał jednodniowy, zobaczmy, jak tutaj te wzrosty wyglądają. Wybicie poprzedniego wierzchołka jest dla nas, e, potwierdzeniem tego, że trend chce się łamać. Mamy tutaj również coraz wyższe szczyty, coraz wy-, wyższe dołki. Mamy również strukturę korekcyjną jeden dwa, czyli możemy sobie tak dać tutaj jeden dwa, dostajemy jakiś potężny impuls. Dobrze, niech się jeszcze pojawi jakaś korekta i niech ten pięciofalowy impuls nie zakończy się w strefie, a zakończy się nad. To będzie to znakomita wtedy okazja. Czyli mamy tutaj już jakiś zalążek, tylko pamiętajcie, że każdy jeden, dwa, trzy może się w przyszłości zamienić w jakieś A B C i trend będzie kontynuowany, a ten cały wzrost okaże się, że była to tylko właśnie taka korekta. Jeszcze sobie zobaczmy jedno mierzenie.
Będziemy jeszcze musieli ewentualnie uważać na to trzy osiem dwa, ale to dopiero gdy cena tam dojedzie, będziemy się nad tym zastanawiać. Jest to spółka dywidendowa. Poprzednia też była dywidendowa, natomiast nie pojawiają się informacje, czy że będą chcieli wypłacić dywidendę w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tutaj co roku wypłacali w maju. Zobaczmy jak na Aldzie. Na Aldzie ta dywidenda została zmniejszona. Tu mamy zero przecinek sześćdziesiąt trzy, wcześniej było zero przecinek sześćdziesiąt trzy, ostatnie dwa lata to było jeden przecinek zero osiem, jeden przecinek zero sześć i tutaj zmniejszyli do zero przecinek czterdzieści siedem. Czy to dobrze? Wydaje mi się, że przy takim trendzie spadkowym to jest nawet całkiem dobra decyzja, ponieważ dla osób, które kupiły przy pięć, wypłata dywidendy jeden, jest to całkiem sporo. No dwadzieścia pięć procent spółka by sobie musiała odciąć ze swojej wartości, żeby wy-, wypłacić to inwestorom. Mogłoby się pojawić wtedy bardzo dużo inwestorów, którzy na szybko sobie tylko wejdą i, i uciekają z tego rynku. Natomiast zmniejszenie tej dywidendy mówi o jakimś rozsądku i mówi o tym, że, że gdy ta cena pewnie tutaj wróci do trendu, raczej zmieni trend na wzrostowy i wróci do jakichś wyższych notowań jak poprzednio, to ta dywidenda wzrośnie, więc być może uda nam się kupić w okolicach sześciu siedmiu euro spółkę, która w przyszłości będzie płacić tej dywidendy ponad jeden euro. No dobra, myślę, że to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się i na razie.